Nauczono cię, że tak jest walutą dobroci, narzędziem do budowania mostów i wspierania więzi. Ale nikt cię nie ostrzegł, że ta waluta może zostać zdewaluowana, że możesz być zmuszany do drukowania jej bez końca, aż twoje własne królestwo zbankrutuje. Twój czas, twoja energia, twoja siła życiowa staje się zasobem publicznym, otwartym na grabież przez każdego, kto zna odpowiednie słowa presji, obowiązku czy wstydu. To niekończące się tak tworzy świat bez murów, terytorium bez określonej granicy. Mówi ci się, że to otwartość, że to miłość. Ale królestwo bez granic nie jest królestwem. Jest pustkowiem czekającym na przejęcie. Inni rysują swoje mapy na twojej duszy, budują swoje projekty na twojej energii, a ty pozostajesz zaledwie geografią dla ich ambicji, a nie władcą własnej domeny. A co strzeże tego więzienia uległości? Widmowy strażnik zwany wyrzutem sumienia. Jest najskuteczniejszym strażnikiem, ponieważ mieszka w tobie. Szepcze, że twoje potrzeby są samolubne, że twoja odmowa jest aktem agresji, że twoje granice są murami okrucieństwa. To pasożytniczy kod zainstalowany w twojej młodości, zaprojektowany, byś pozostał niezawodnym i łatwym do wykorzystania zasobem dla kolektywu. Zrozum to, podróżniku. Ta wina nie jest twoja. Jest duchem czyichś oczekiwań. Jest echem rozczarowania manipulatora, które używa twojego głosu, by brzmieć jak twoje własne sumienie. Czuć się winnym za powiedzenie nie, to opłakiwać stratę, która nie jest twoja, stratę czyjejś kontroli nad tobą. To sfabrykowany smutek, emocja użyta jako broń. A teraz wykujmy antidotum. Suwerenne nie. To nie jest niepewna odmowa ani przepraszająca wymówka. To czyste, spokojne i kompletne zdanie. To dźwięk rysowanej granicy, zamykanej bramy. To nie jest akt odrzucenia, ale najwyższa forma afirmacji. Afirmacji twojego własnego prawa do istnienia, do wyboru, do alokowania własnych świętych zasobów. Kiedy wypowiesz je po raz pierwszy, poczujesz się, jakbyś wypowiadał wojnę. Świat wokół ciebie, przyzwyczajony do twojej uległości, zareaguje szokiem. Będą testować mur, który właśnie zbudowałeś. Będą pchać, szturchać i szarpać bramę. To nie jest znak, że się mylisz. To znak, że twoje nie działa. To pierwszy wstrząs zmiany paradygmatu. Oskarżą cię o egoizm. To ich pierwsza i najbardziej prymitywna broń. Pozwól, by oskarżenie nadeszło. Egoizm w ich słowniku oznacza po prostu, że priorytetowo potraktowałeś własne przetrwanie ponad ich wygodę. Zdecydowałeś się być strażnikiem własnego dobrostanu. Dla nich to zbrodnia. Dla alchemika to pierwsza zasada suwerenności. Następnie zastosują bardziej wyrafinowane taktyki. Będą odgrywać ofiarę, sugerując, że twoje nie głęboko ich zraniło.
Zwerbują innych do swojej sprawy, tworząc chór dezaprobaty. Próbują cię odizolować, sprawić, byś uwierzył, że twoja granica odcięła cię od wszelkich ludzkich więzi. To iluzja. Odcinasz połączenia, które były pasożytnicze, a nie symbiotyczne. To jest tygiel, w którym testowana jest twoja determinacja. Widmo winy będzie krzyczeć najgłośniej podczas tego oblężenia. Sprzymierzy się z głosami na zewnątrz, tworząc burzę w twoim umyśle. Twoim zadaniem nie jest walczyć z burzą, ale stać się jej spokojnym, nieruchomym centrum. Obserwować winę, uznać jej obecność i rozpoznać ją jako to, czym jest, umierającym echem. Kluczem do rozpuszczenia winy jest prześledzenie jej pochodzenia. Kiedy przemawia, zapytaj, czyj to naprawdę głos? Czy to twoja własna wewnętrzna mądrość, czy uwarunkowany głos rodzica, partnera, społeczeństwa, które czerpało korzyści z twojej bezgraniczności? Identyfikując źródło, odbierasz widmu jego moc. Widzisz je jako zewnętrzny wpływ, a nie wewnętrzną prawdę. Twoje nie jest kontrolowanym wypalaniem. Oczyszcza martwe drewno niezdrowych zobowiązań i pasożytniczych relacji. Na początku jest to bolesne, a krajobraz może wydawać się jałowy. Ale w ten sposób tworzysz żyzny grunt. Przestrzeń na rzeczy, którym naprawdę chcesz powiedzieć tak. Przestrzeń na własne projekty, własny spokój, własne stawanie się. Za każdym razem, gdy mówisz nie i wytrzymujesz emocjonalny odwet, mięsień twojej woli wzmacnia się. Widmo winy słabnie. Twoja nowa granica, niegdyś krucha linia na piasku, zaczyna kostnieć w kamienny mur. To, co kiedyś było przerażającym aktem, staje się prostą, spokojną funkcją twojego własnego szacunku do siebie. Staje się twoją nową naturą. Zauważysz zmianę w ludziach wokół ciebie. Niektórzy się dostosują, nauczą się szanować nową granicę, wchodzić z tobą w interakcję na zasadach wzajemnego szacunku. Tych warto zachować. Inni znikną, szukając łatwiejszych terytoriów do skolonizowania. Pozwól im odejść. Ich odejście nie jest stratą, jest oczyszczeniem. Odzyskujesz swoje najcenniejsze aktywa – czas i energię. Są to surowce tworzenia. Przez lata oddawałeś je za darmo każdemu, kto poprosił. Teraz stajesz się mądrym inwestorem. Przeznaczasz je z intencją, dla ludzi i projektów, które dają prawdziwy zwrot, które odżywiają twoją duszę, a nie ją drenują. To nie jest droga do izolacji, to droga do autentycznej więzi. Kiedy twoje tak nie jest już domyślnym ustawieniem zrodzonym ze strachu, staje się prawdziwym i potężnym darem. Ma wartość, ponieważ jest dawane dobrowolnie i świadomie. Ludzie poczują moc twojego autentycznego tak, ponieważ nie jest już nawiedzane przez ducha urażonego nie. Wina była łańcuchem.
Twoje nie jest kluczem, który go otwiera. Ale wolność na początku może być dezorientująca. Możesz nie wiedzieć, co zrobić z całą tą nową przestrzenią, tą nową energią. To jest właśnie praca. Nauczyć się wypełniać tę przestrzeń własnymi pragnieniami, słuchać własnego głosu, teraz gdy ucichł hałas oczekiwań innych. Obserwuj mistrzów granic. Nie są okrutni ani zimni. Często są najbardziej autentycznie hojnymi ludźmi. Dlaczego? Ponieważ dają z miejsca obfitości, a nie obowiązku. Ich zasoby są dobrze zarządzane, a nie ciągle krwawią. Ich nie chroni ich zdolność do dawania tak, które naprawdę ma znaczenie. To paradoks, który musisz przyjąć. Strach polega na tym, że twoje nie uczyni cię niekochanym. Prawda jest taka, że czyni cię godnym szacunku. Miłość warunkowana twoją całkowitą uległością nie jest miłością. Jest umową własności. Prawdziwe połączenie może zaistnieć tylko między dwoma suwerennymi terytoriami, dwiema osobami, które szanują to, gdzie one się kończą, a zaczyna druga. Więc gdy nadejdzie moment, nie przepraszaj za przestrzeń, którą zajmujesz. Nie usprawiedliwiaj swojej potrzeby odpoczynku, spokoju, samotności. Twoje istnienie jest swoim własnym usprawiedliwieniem. Nie, nie wymaga wyjaśnień. Wyjaśnienia to tylne drzwi do negocjacji. To znak, że wciąż jesteś gotów debatować nad zasadnością własnej granicy. Pozwól im na ich reakcję, ich złość, ich rozczarowanie, ich napady złości. To są ich emocje, nie twoje. Nie jesteś odpowiedzialny za zarządzanie ich uczuciami. To ich praca. Twoją pracą jest trzymanie linii, bycie niezachwianym strażnikiem u bram własnej duszy. To jest esencja emocjonalnej dorosłości. Świat jest pełen ludzi, którzy chętnie skonsumują sto procent tego, co jesteś gotów dać. To nie ich zadaniem jest chronić cię przed wyczerpaniem. To twoje zadanie. Oni po prostu działają zgodnie ze swoją naturą. Twoim zadaniem jest to zrozumieć i działać zgodnie ze swoją, którą jest dążenie do samozachowania i kultywowania własnego wewnętrznego świata. Wina będzie jak ogień. Pozwól jej płonąć. Stań w nim. Odkryjesz, że cię nie pochłania. To widmowy ogień, który karmi się twoją wiarą w niego. Kiedy wycofasz swoją wiarę, nie ma paliwa. Wypala się, a to, co pozostaje, to niezniszczalny rdzeń twojej własnej wartości. Zaczniesz dostrzegać tę dynamikę wszędzie. Zobaczysz, jak świat jest skonstruowany, by wykorzystywać dobroć tych, którzy nie potrafią powiedzieć nie.
Zobaczysz, jak wina jest używana jako narzędzie kontroli społecznej, politycznej i osobistej. Ale teraz nie jesteś już ofiarą mechanizmu. Jesteś obserwatorem, który go rozumie. Ten proces jest formą alchemii. Przemieniasz ołów winy w złoto rozeznania. Przekształcasz słabość uległości w siłę świadomego wyboru. Nie niszczysz mostów. Budujesz fortecę, z której możesz wybierać, które mosty budować, a którym pozwolić upaść. Widmowy strażnik winy może nigdy całkowicie nie zniknąć. Może pojawiać się ponownie w chwilach stresu lub słabości. Ale nie będzie już twoim panem. Będziesz znał jego imię, będziesz znał jego sztuczki i będziesz miał siłę, by spojrzeć mu w oczy i spokojnie powiedzieć: nie masz tu władzy. Mówienie nie nie polega tylko na stawianiu granic innym. Polega na mówieniu tak samemu sobie. Tak dla twojego zdrowia. Tak dla twojego zdrowia psychicznego. Tak dla twojego własnego świętego celu. To deklaracja, że jesteś godzien własnej ochrony, że jesteś najważniejszym strażnikiem własnego życia. To cicha rewolucja. Nie odbywa się na wielkiej scenie, ale w tysiącu małych chwil. Odmowa wzięcia dodatkowej zmiany. Decyzja o spędzeniu wieczoru w samotności. Spokojne nie na żądanie, które narusza twój spokój. Każde z nich jest zwycięstwem, cegłą w murze twojej suwerenności. Strach przed byciem nielubianym to potężna klatka. Ale musisz zdać sobie sprawę, że ludzie, którym nie podobają się twoje granice, to ci sami ludzie, którzy czerpali korzyści z tego, że ich nie miałeś. Ich niechęć jest potwierdzeniem, że twoje granice działają. Noś ją jak odznakę honoru. To cena wolności. Ostatecznie słowo nie jest najpotężniejszym narzędziem twórczym, jakie posiadasz. Każde wielkie dzieło sztuki, każdy wynalazek, każdy akt geniuszu zrodził się z nie. Nie dla rozproszenia, nie dla konformizmu, nie dla żądań świata. Twoje nie tworzy świętą, cichą przestrzeń, w której twoje prawdziwe życie może się wreszcie rozpocząć.